Dzień dobry, tu ja mówię. Śmieję się, śmieję się w głos z tych wszystkich przepowiadaczy złej pogody. Po prostu siedzę sobie tutaj i, i pocę się. Słońce mi wali prosto, prosto w twarz i prosto w oczy. Taką mamy pogodę, proszę Państwa. I gdzie wy jesteście, wszyscy prorocy siedmiu boleści, zapowiadający złą pogodę? I gdzie jesteście wszyscy prorocy, szanowni Państwo, którzy zapowiadacie fantastyczne rozwiązania pod magicznym szyldem antysystem? Proszę Państwa, czytam sobie dzisiaj wiadomość, jakich w Polsce jest niestety setki. I zaraz do tego dojdziemy, mam nadzieję, dlaczego tak to wygląda. A mianowicie niejaki poseł Tyszka, który był tak w Kukiz piętnaście, później był w P S L i Kukiz piętnaście z Władkiem, później nie był w Kukiz piętnaście, później był w Kukiz piętnaście, ee, później znowu nie był w Kukiz piętnaście, a teraz, proszę Państwa, i tu uwaga, po szczerym wyznaniu, e, bo jest poseł Tyszka po e, całej serii rozmów, oczywiście rozmów o Polsce i rozmów o tym, żeby nam się wszystkim żyło dostatnio, a te rozmowy przebiegały na linii Tyszka, przedstawiciele P O, Tyszka, przedstawiciele Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Tyszka, przedstawiciele Konfederacja. Wygrała Konfederacja, proszę Państwa. Złożyła najlepszą ofertę dotyczącą obrony ojczyzny, wszelkich związanych wartości z prawami obywateli, demokracją bezpośrednią. Nie wiem, czy tam J O F teraz zostanie wprowadzony do spółki z panem Mentzenem, bo to jest jego naj-, najnowszy transfer. A ja, proszę Państwa, chciałbym zwrócić uwagę na to magiczne słówko antysystem. I tutaj, proszę Państwa, i antysystemowcy, i tutaj pan poseł Tyszka jest idealną ilustracją tego, co się dzieje i co się maluczkim do głów, tych biednych, zmęczonych głów codzienną tyrką, proszę Państwa, wprowadza. Na początek chciałbym zadać takie pytanie kontrolne. Czy wiecie Państwo, kto jest w tej chwili najbardziej popularnym na świecie antysystemowcem i jednocześnie liderem kraju, dużego kraju europejskiego, właściwie obok Rosji ciągle radzieckiej, największego kraju europejskiego? Myślę, że po takiej serii podpowiedzi nie macie już Państwo problemów z odgadnięciem, że chodzi o komika. Chodzi o komika z Kijowa, który dostał się na najwyższy urząd, na najbardziej zaszczytny urząd drugiego co do wielkości kraju w Europie, jakim jest Ukraina, na urząd prezydencki. No i teraz, proszę Państwa, popatrzcie na ten kraj. Czy to jest kraj, który rozwija się pięknie, jest bogaty, nie boryka się żadną patologią, nie boryka się z korupcją i innymi problemami społecznymi, ponieważ prezydentem Ukrainy został antysystemowiec, komik, aktor, niejaki Wołodymyr Zełenski. I odetnijcie, proszę Państwa, na, na chwilę aspekt konfliktu zbrojnego, bo Wołodymyr Zełenski nie jest prezydentem Ukrainy od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. A jak już Państwo dokonacie tych wszystkich zabiegów, to poprosiłbym o udzielenie odpowiedzi na jeszcze jedno pytanie. No i to jest pytanie głównie do tych przedstawicieli czegoś, co się nazywa antysystemem i do tak zwanych antysystemowców. Czy możecie mi łaskawie wskazać jeden kraj w przeszłości albo w teraźniejszości, bo o przyszłości to możemy w nieskończoność gadać, w którym rządzi partia, ugrupowanie antysystemowe lub przedstawiciel antysystemu, no i ten kraj jest krajem mlekiem i miodem płynącym, albo co najmniej krajem na średnim poziomie rozwoju. Jeśli mi taki kraj Państwo wskażecie, to wtedy ja obiecuję w komentarzach, czy w jakikolwiek inny sygnał dacie na portalach, w których, w których mnie znajdziecie, w tym na własnych portalach, to ja solennie obiecuję, że nagram kolejny odcinek i na kolanach przeproszę wszystkich antysystemowców, którzy proponują mi takie cudowne rozwiązanie polityczne, aby Polska stała się krajem mlekiem i miodem płynącym. A ponieważ wiem, co mówię i ponieważ wiem, że nic takiego w przyrodzie nie występuje, no to proszę Państwa, tradycyjnie i nie pierwszy zresztą raz proponuję, aby te wszystkie pseudopolityczne baśnie, baśnie dla smarkatych, o budowaniu antysystemu i wspieraniu tak zwanych antysystemowców, no właśnie dokładnie między bajki i to na, dla najbardziej ubogich, proszę Państwa, włożyć. Tyszka i to, co się stało z jego transferem najświeższym, jest doskonałym przykładem na to, jak to wszystko, proszę Państwa, działa. Jest to system na, naczyń połączony. Tak zwani antysystemowcy są, to, to jest produkt systemu. To jest produkt systemu z krwi i kości. System by nie istniał, przynajmniej tak by mu się dobrze nie wiodło, gdyby nie tak zwani antysystemowcy, którzy co i jak, co i rusz wymyślają jakiś cudowny patent. On oczywiście przeżywa Jakieś tygodnie, miesiące, w, w najlepszym razie kilka lat. Później jest kompletnie skompromitowane. To weźmy pierwsze z brzegu Jowy nieszczęsne, o których tłukł Kukiz. Nie będę się do tego pomysłu odnosił, czy on jest dobry, czy on, on jest zły. Jedno jest, proszę Państwa, pewne. Po tym, jak się wziął się za, za ten pomysł antysystemowy z Kukiz, można o Jowach zapomnieć, bo już mało które rzeczy są tak totalnie skompromitowane, jak nieustannie powtarzane hasełko J O W. No i fakt, że taki pan Tyszka, który przeszedł przez wszelkie możliwe ugrupowania, <laughs> no od takich antysystemowców to, proszę Państwa, aż mi się słabo zrobiło, jak P S L. Ja tu mam dookoła do czynienia z P S L-em. Kto nie żyje w takich mniejszych miejscowościach, to nie wie, jak ci antysystemowcy z, z, z P S L-u działają, ale tu można się tylko i wyłącznie za brzuch ze śmiechu złapać, jeśli się ma do czynienia w praktyce z tymi przedstawicielami antysystemu z, z P S L. Był w gabinecie Gowina, no następny, który też już z niejednego pieca chleb jadł. <coughs> Przepraszam. Był w partii, w partii Kukiz, był posłem niezrzeszonym. No i proszę Państwa, gdyby trafił do P O, no to byłby fantastycznym, nowoczesnym Europejczykiem. Gdyby trafił do Hołowni, bo takie rozmowy też prowadził, no to byłby znowu tam e, którąś z rzędu alternatywą dla bandy e, czworga. No a w efekcie trafił do Konfederacji, to będzie fantastycznym wolnościowcem, fantastycznym antysystemowcem. No ja tylko nie pamiętam, jak on się zachowywał w kwestii całego tego pomoru, który mieliśmy przez ostatnie dwa lata, ale zdaje się, że tą szmatę miał tak pod brwi zaciągniętą z tego, co pamiętam, i chyba dość głośno i wyraźnie krzyczał o oszołomach, świrach, szurach, płaskoziemcach, a teraz będzie siedział w, w, w ławach, przynajmniej taką ma nadzieję, że dostanie jakieś atrakcyjne miejsce na liście w ławach poselskich z Konfederacją i będzie mówił o tym, że że czwarta dawka to zniewolenie i różne inne historie, które po linii partyjnej będą mu podsuwane, a on bez najmniejszego zająknięcia będzie je wypowiadał. Proszę Państwa, nie ma kraju na świecie cywilizowanego, rozwiniętego, który by się opierał na takich bredniach, jak jakieś mrzonki o antysystemie jakieś, i na, opierał się na jakichś liderach wywodzących się z, z antysystemu. Ja już słyszałem o tym, jak to antysystem miał rozsadzić Unię Europejską od środka. No, skończyło się na tym, że chłopaki pobrali po dwadzieścia tysięcy, zdaje się, pensji miesięcznie i, Tam część pozakładała fundację, a reszta sobie ulokowała w innych miejscach. Tak się zakończyła walka z systemem. Polska, całe polskie nieszczęście, proszę Państwa, polega na tym, że my tak nie ma, naprawdę nie mamy ugruntowanego systemu partyjnego. Bo w tej chwili myślę, że jest co najmniej piętnaście do dwudziestu procent elektoratu, który nie może patrzeć ani na, ani na P O, ani na PiS, a te partie, chociaż teoretycznie tworzą to, co się na Zachodzie nazywa systemem dwupartyjnym, no to w, pra- w, w praktyce jest to, proszę Państwa, tyszka. Bo to, to nie jest tylko kwestia tego, że to teraz akurat padło na Konfederację, że sobie podkupili tam e, Nowa Nadzieja Konfederacji sobie, sobie Mentzen podkupił akurat e, Tyszkę, no ale przecież tych transferów na linii P O PiS też mieliśmy od cholery. Ostatni jeden z bardziej e, spektakularnych transferów to przejście posłanki Lewicy do PiSu. No to, to, to już jest w ogóle, to, i to jeszcze takiej posłanki Lewicy, co niedługo, nie, niedawno była Czarny Marsz i protest nauczycielski z wykrzyknikiem. Wszystko, proszę Państwa, w polityce polskiej, w tym pozornym systemie dwupartyjnym jest możliwe. I żeby wiedzieć, jak bardzo to się różni od tego, co jest tym wypracowanym modelem na Zachodzie, gdzie są konserwatyści, lejburzyści, gdzie są republikanie, demokraci, gdzie jest lewica z S P D, czy prawica z, z C D U. Ja wiem, że to są wszystko nazwy umowne, ale proszę Państwa, znów jeszcze jedno niegrzeczne zachowanie z mojej strony, czyli zadanie pytania. Proszę Państwa, czy słyszeliście kiedykolwiek o takich spektakularnych przejściach, jak to, żeby jakiś tam parlamentarzysta z, z C D U przeszedł do S P D, albo żeby jakiś republikanin przeszedł do demokratów? No jeśli takie incydenty, ja nie wykluczam, że się coś takiego nie zdarzyło. No ale jeśli takie incydenty się zdarzały, to to jest naprawdę wielkie święto. U nas to jest, proszę Państwa, porządek dzienny, że można sobie zmienić szyld partyjny do woli, a najczęściej, proszę Państwa, te szyldy partyjne zmieniają, czy to wewnątrz własnych ugrupowań, powołując pięćdziesiąte siódme ugrupowanie z kolei, czy to przechodząc do innych ugrupowań, tak zwani antysystemowcy. No tak jak Kukiz śpiewał dla P O, później podnosił łapę za uchwałami, ustawami PiS, po drodze jeszcze przeszedł przez P S L, a teraz Bóg wie, gdzie się podzieje, bo zdaje się, że znowu coś tam chce detonować i rozwalać, odwoływać Ziobrę, czy, czy, czy kogo tam jeszcze, no to to jest, proszę Państwa, wyznacznik tego, co się w Polsce dzieje. To jest wyznacznik Republiki Bananowej, czyli ciągle tak zwanej młodej polskiej demokracji. Proszę Państwa, nie wierzcie w te bzdury, w te bajki, że Polska stanie się krajem szczęśliwym pod warunkiem, że do władzy dojdzie jakieś ugrupowanie antysystemowe czy antysystemowiec. To jest, proszę Państwa, flagowy wynalazek systemu. W Polsce będzie dobrze dopiero wtedy, kiedy Polacy zaczną myśleć i egzekwować na politykach to, co jest do egzekwowa- egzekwowania. I najważniejsze w tym wszystkim jest to, proszę Państwa, aby patrzeć na ręce przede wszystkim swoim.
Czyli tych, co się uważa najbliżej własnego poglądu, własnej orientacji politycznej, tak, tak to nazwijmy. A dopóki będzie tego rodzaju usprawiedliwienie, że jakiś transferowiec, który przeszedł przez wszystkie możliwe szyldy partyjne, a na końcu trafił do nas, to on jest fajny, on teraz będzie antysystemowiec, czy on będzie nowoczesny Europejczyk, czy będzie, czy będzie konserwatysta z Podkarpacia, w zależności od tego, co wylosował i kto mu co zaproponował, no to to jest, proszę Państwa, największa patologia. I w tej patologii czynny udział ma takie zjawisko charakterystyczne dla republik bananowych i krajów borykających się z największymi patologiami jak Ukraina, i to zjawisko się, proszę Państwa, nazywa antysystem. Wybierzmy sobie jakiegoś komika, jakiegoś błazna, jakiegoś producenta piwa albo, albo innego pseudofilozofa, który nam będzie tutaj mówił o tym, że świat bez podatków na przykład jest fantastyczny, albo że o wyższości, nie wiem, ostatnio była wielka debata o wyższości związków poligamicznych na, nad związkami jednymi płciowymi. To jest, proszę Państwa, baśń. Baśń dla ludzi naprawdę mało wymagających intelektualnie od siebie i od, od innych. Nie ma większej wizytówki systemu, no, no może tu przesadzam, ale jedną z ważniejszych wizytówek systemu to jest tak zwany antysystem. Wyprodukowany przez system i dokarmiany przez system. Antysystem ma za zadanie robić to, co od wieków było celem wszelkiego rodzaju prowokacji, czyli ośmieszać najważniejsze wartości dla dużych grup społecznych i tutaj celuję to w konserwatyzm, w szeroko pojęty pogląd prawicowy. I to jest całe zadanie. Zadanie tych ludzi, którzy dzisiaj są tam, a jutro będą tu, a jeszcze pojutrze gdzie indziej. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Właśnie, patrzmy na fakty, wyciągajmy wnioski. Patrzmy na te kraje, które są potęgami, które rządzą światem, które e, dysponują odpowiednimi narzędziami politycznymi, odpowiednią siłą polityczną. Patrzmy, jak oni mają zorganizowany system polityczny, w jaki sposób jest to poukładane, e, jak to wygląda. Jedyne, co mamy do zrobienia w tym zakresie, to zmałpować to jeden do jeden do jednego, jeśli chcemy, żeby rzeczywiście Polska w końcu stała się tam drugą Japonią czy, czy, czy piętnastymi Stanami Zjednoczonymi. Wszelkie inne e, ideologiczne zawołania i te przyśpiewki antysystemowe, proszę Państwa, prowadzą do kolonizacji i do produkowania republiki, republik bananowych, co niestety w Polsce dość skutecznie od trzydziestu lat jest uprawiane. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.